Chciałbym odpowiedzieć na pytanie, albo spróbować odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak trudno jest ludziom uwierzyć w Boga? Są tacy ludzie, którzy mówią, a tam Boga nie ma w ogóle, co to jest za bajka? Problem polega na tym, że Boga nie można zobaczyć. Nasze oczy są bezużyteczne. Nie możemy zobaczyć Boga, bo jak coś zobaczymy, to nam jest łatwo uwierzyć, ale to już wtedy nie jest wiara, to już wiemy, że to jest. Więc jak to jest? Boga nie słychać? Tymi uszami nie jesteśmy w stanie usłyszeć, chyba że w wyjątkowych sytuacjach, które są opisane w piśmie, mówi głośnym językiem zrozumiałym dla ludzi. Ale to są bardzo rzadkie przypadki, nie liczyłbym na to za bardzo. Ale jest to sprawa właśnie tego, co z tym Panem Bogiem jest. Czy jest ten świat duchowy, nadrzędny, z którego z poziomu duchowego powstał ten świat materialny, na którym żyjemy? Czy to wszystko są jakieś historie opowiadane? I ludzie mają tutaj wielki dylemat, ponieważ nie można tego udowodnić w żaden sposób. Jak nie można udowodnić, no to jest to, dla niedowiarków jest to trudny temat. Ale jest rozwiązanie. Mianowicie w matematyce się to nazywa dowód nie wprost. Czyli niedokładnie ci pokażę Boga, ale pokażę ci Jego działanie. To, co Bóg robi na tym świecie, w naszym życiu. I ci ludzie, którzy poznali Boga, znają Go, dla nich to jest tak oczywista oczywistość, że już bardziej tego się nie da opisać. To jest po prostu normalna rzecz. Mają kontakt z Bogiem, bo rozmawiają sobie. W każdej chwili potrafią zadzwonić. Mają taki telefon na biurku. Pamiętacie, w Polsce był taki czerwony telefon na niektórych biurkach, że nie miał tego cyferblatu w ogóle do wybierania, tylko jak się podnosiło, to już był Centralny Komitet <laughs> Partyjny gdzieś tam w Warszawie. Co nie? A to taka dygresja, żart. Ale coś takiego w duchowym okręgu my mamy. I w każdej chwili możemy, tak jak teraz rozmawiam, Panie Boże, dobrze mówię? Okay. Po prostu w międzyczasie możemy rozmawiać. To jest następny ciekawy rozdział, mianowicie z Księgi Samuela. To jest fantastyczne, kiedy tam Samuel rozmawia z Panem Bogiem i rozmawia z ludźmi. Tak, półgębkiem do Pana Boga i głośno do ludzi. Coś pięknego, takie dialogi. To możemy kiedyś przy okazji, może zobaczymy się, zrobię na ten temat taki większy, rozszerzony wykład.
W każdym razie chciałbym zacząć od tego, że spojrzymy do drugiej Księgi Mojżeszowej. Jakie jest tło tego wydarzenia? Mianowicie naród izraelski z jednej rodziny, 12 synów, rozmnożył się w ciągu 400 lat w Egipcie do jakieś 2-3 miliony ludzi. Ale ponieważ przez te 400 lat świat się zmienił, ludzie się rodzili, umierali, ten król Egiptu, faraon, który sprowadził Żydów, tą rodzinę Jakuba do Egiptu w czasie wielkiej suszy, wielkiego głodu, już nie żyje, już nie pamiętali o tym, co zrobił Józef dla Egiptu, że uratował cały Egipt. Nie pamiętali już o tym. I teraz po 400 latach Żydzi, mimo że się tak rozrośli do takiego wielkiego narodu z jednej rodziny, tak się poukładało, że stali się niewolnikami. Byli niewolnikami, musieli pracować na Egipcjan na okrągło, 24/7 praktycznie. Przez cały tydzień, ile się tylko dało. I modlili się do Boga, żeby ich wybawił. I Pan Bóg posłał Mojżesza. Na pewno każdy słyszał to imię. To jest druga Księga Mojżeszowa. Świetna historia. Mówię wam, jeżeli nie czytaliście, to koniecznie trzeba do tego wrócić, ponieważ tam są naprawdę świetne rzeczy. Chcę wam powiedzieć, że Pan Bóg zaczął rozmawiać z Mojżeszem. Mojżesz był na wygnaniu, to tam cała inna historia, nie chcę do tego teraz, nie chcę tego rozwijać. Mojżesz w każdym razie nie był w Egipcie, tylko był gdzieś na zewnątrz, gdzieś tam miał swoje zajęcia i Pan Bóg się skontaktował z Mojżeszem bardzo wyraźnie. Zaczął do niego mówić i Mojżesz zaczął słyszeć. Jak to słyszał? Podejrzewam, że tak jak reszta, w sposób duchowy. Nie głośno, ale duchowo. I on był tym, który słuchał Pana Boga i jego dyrektyw, jego poleceń, a miał swojego brata młodszego, Aarona, który był tym, który będzie rozmawiał z Egipcjanami. Poszedł do Egiptu po to, żeby wyprowadzić ten naród izraelski. I to była ciekawa historia, dlatego że Mojżesz prawdopodobnie się jąkał. To był jego problem. I dlatego nie chciał sam być tym negocjatorem, tym głównym rozmawiającym z faraonem, tylko mówi Panu Bogu, mówi, no widzisz, że mi to nie idzie tak dobrze. A Pan Bóg mówi, co się przejmujesz, ja ci dam do pomocy Aarona. I tak było. Zrobiła się taka spółka i poszli we dwójkę. I Mojżesz słyszał to, co mu Pan Bóg mówi. Mówił do Aarona, a Aaron to tłumaczył na egipski i mówił do faraona. Także taki mieli układ. Pan Bóg rzekł do Mojżesza w drugiej Mojżeszowej, czwarty rozdział. Ja może przeczytam.
21 wiersz. I rzekł Pan do Mojżesza, gdy wrócisz do Egiptu, patrz, byś dokonał przed faraonem wszystkich tych cudów, do których udzieliłem ci mocy. Ja zaś znieczulę serca jego, tak że was nie wypuści ludów. To jest inna sprawa jeszcze, ale dokonaj tych cudów, do których dałem ci mocy. Pan Bóg powiedział w czasie tej pierwszej inicjującej rozmowy z Mojżeszem, Mojżesz mówi tak, ale oni nie będą mnie słuchać, bo jak powiem, że przysłałeś mnie, Boże, Ty, to powiedzą, co ty jesteś, chłopak jakiś i tylko gadasz dużo, za dużo mówisz i próbujesz tutaj coś ściemniać, mącić i tak dalej. Więc Pan Bóg mówi, ja ci dam moc do czynienia cudów i tymi cudami, rzeczami nadnaturalnymi udowodnisz, że jesteś podłączony do mnie. Że to, co robisz, to jest na moje polecenie. Czyli tu w tym wypadku cuda, które miał pokazać, miały go uwiarygodnić przed ludźmi. I co to było takiego? Pan Bóg mówi do Mojżesza, a co masz w ręce? A ponieważ trudnił się pasterstwem, to miał takiego kija. To było typowe dla pasterzy, żeby tam się opędzać od jakichś wilków czy niedźwiedzi, czy tam po prostu narzędzie takiej podstawowej obrony. Takiego kija dużego. Mówi, rzuć go na ziemię. Mojżesz go rzucił, zamienił się w węża. Absolutnie nieprawdopodobna historia. Co to znaczy? Rzucił się węża. Normalnie chodzi chodzący wąż. Mojżesz sparaliżowany ze strachu, jak prawdopodobnie my byśmy byli też, ponieważ z wężami to nie jest miła zabawa, żeby się nimi zajmować, a Pan Bóg mówi, złap go za ogon. Oh. No podszedł, złapał za ogon. I co się stało? Zamienił się z powrotem w laskę. Tego kija, takiego samego, jak przedtem. Co to się dzieje? Złudzenia mam jakieś? Za gorąco było na pustyni? Przegrzało mi? Czy co? Ale poszli. Poszli do Egiptu, stanęli przed Żydami, bo trzeba najpierw było tych Żydów, te 3-4 miliony ludzi przekonać, więc na pewno nie mówili do wszystkich oficjalnie, ale zebrała się Rada Starszych i tym ludziom przedstawili temat. Pan Bóg mnie posłał, żeby was wyprowadzić z Egiptu. A mówi, a skąd my wiemy, że to jest prawda? A może ci się ubzdurało? Nie masz dowodów na to żadnych? No bo nie ma. Nie było pisma. Pan Bóg nie dał im kwitów jakichś z pieczątką i z podpisem. Pan Bóg, ja jestem Pan Bóg, tu macie słuchać. Nie ma czegoś takiego. To jest świat duchowy, my jesteśmy materialni. To są trudne takie przejścia z jednego wymiaru na drugi. Ale mówi, zrób te cuda, które ci kazałem zrobić.
I znowu przed Żydami wziął, rzucił laskę na ziemię. Zamieniła się w węża. Wszyscy przerażeni, ale on już wiedział, że się nie trzeba bać. Podszedł, złapał za ogon i koniec. Znowu jest laska. Drugi raz taki numer. Ale dla niego już to nie było takie straszne, takie przerażające, bo już wiedział, że to się dobrze kończy. Że to jest po prostu tylko cud, który Pan Bóg chce, żeby pokazać ludziom, że on nie wyspadł gdzieś tam spod kamienia, nie wylazł, tylko jest faktycznie posłańcem od Boga. Żeby skrócić całą tą historię, poszli później z Aaronem do Faraona i co się okazało? <laughs> Faraon mówi to samo. A skąd ja wiem? Bo mówi tak, Pan Bóg mnie posłał, żeby wypuścić cały naród izraelski. A tamten myśli tak, 4 miliony ludzi, którzy pracują na mnie, ja im mam po prostu puścić? To był słaby biznes, no, nieprzekonujący jesteś, Mojżesz. Co chcesz mi tutaj pokazać? A on mówi, no zobacz. Bierze tą swoją laskę na ziemię. Rzucił na ziemię, laska się zamienia w węża. Znowu. A dookoła stoją czarownicy faraońscy i rzucili też swoje laski w ten sam sposób. I też się zamieniły w węże. Wow! Co to wężowisko się zrobiło naraz. Ale co ciekawego, ten wąż Mojżesza, ta laska Mojżesza zjadła tamte. Po prostu wzięła i nie ma. I została jedna laska. Jeden wąż. Podszedł, złapał za ogon, znowu jest laska. No, faraoni, ci czarownicy stracili laski. Musieli sobie iść ustrugać nowe. Ale faktem jest, że mieli możliwości takie, że coś tam gdzieś w tej ich magii, w tych czarach jakieś tam mieli jakiś delikatny dostęp do świata cudów, ale niestety <laughs> przegrali tą rozgrywkę, bo mimo że zrobili też węże, to po prostu je stracili. Więc już było pokazane, że Pan Bóg jest silniejszy niż czarownice. Mimo że tam próbowali cokolwiek zrobić, no to dosyć ciekawie to wyszło. No i faraon mówi, no widzę, potrafisz tutaj dużo robić, ale no, to jest za słaby deal. 4 miliony ludzi stracić, nie chcę tak. Zaparł się, powiedział, że się nie zgadza. I co mamy później? Mamy 10 plag. Pamiętacie o tych plagach? Pan Bóg mówi tak, ja potrzebuję pokazać ludziom, nie jednemu, tak jak Mojżeszowi czy Aaronowi. Potrzebuję wszystkim ludziom pokazać, że to ja jestem Bogiem. I ja tu jestem kierownikiem, i ja tutaj rządzę, i to jest mój świat, moje prawa, ja to stworzyłem wszystko. I zobaczcie, jak ja to wszystko teraz wam pokażę. I zaczęły się plagi. To nie było przyjemne. To już jest w drugiej Mojżeszowej, w szóstym W szóstym rozdziale, tak. Ustanowiłem także przymierze moje z wami, że im dam ziemię kananejską, ziemię pielgrzymstwa ich i w której przebywać będą jako przychodnie. To mówi jeszcze o Żydach, którym postanowił dać ziemię obiecaną. Pan Bóg chciał przyjąć ten swój lud, że będzie im Bogiem, a oni będą Jego ludem. I pierwsza rzecz, którą tutaj mamy opisaną, jest plaga krwi. Każda woda w Egipcie naraz się zamieniła na krew. Jak to zrobić? W ogóle trudno sobie wyobrazić. Nawet dzisiaj, przy dzisiejszej nauce trudno wymyślić, jak to Pan Bóg zrobił. Ale zrobił. Każda woda, nawet tej, nie tylko w Nilu płynąca, ale w kałużach, w garczkach, mieli w stągwiach gdzieś na wodę. Wszystko krew się zamieniła. No koniec świata, nie ma co pić. Jak tutaj, co robić? Każda kropla wody, no więc było dosyć suchawo przez jakiś czas, że się troszeczkę pomęczyli. Ale chodziło o to, żeby zapamiętali, zobaczyli, co Pan Bóg potrafi zrobić. Potem przyszedł Mojżesz do faraona i mówi, no i co? Co będzie? Wiesz już, kto jest Bogiem? Wiesz, kto tu jest kierownikiem? Chcesz dalej się tak męczyć z tą krwią? Okej. Mówi, weź mów do swojego Boga, żeby zabrał tą krew, żeby już to oczyścił, żeby była woda. Okej. To mówi, Panie Boże, słyszałeś go? Weź to odkręć. I fu, naraz była sama woda. Wszystko się skończyło. To jest to niesamowite historie, ponieważ na to patrzyli i Żydzi, i Egipcjanie. Ale co najciekawsze było to to, że ta ziemia Goszen, to taki region był w Egipcie, w którym właśnie Żydzi mieszkali, tam to się nie działo. Oni tam mieli wodę normalnie. To woda była tylko tam, gdzie Egipcjanie, ta krew się zrobiła, tam, gdzie Egipcjanie mieszkali. No to dawało do myślenia, co jest grane w takim razie. Tu z jednej strony jest wszystko ok, a tutaj są takie ciężkie plagi. Potem następny. Znowu się faraon zaciął i skończyło się na tym, że przyszła plaga żab. Faraon mówi, nie puszczę narodu. To Mojżesz mówi, no dobra, to w takim razie zobaczymy, co teraz powiesz. I żaby wyszły z Nilu. Była taka plaga tych żab, że po prostu nie można się było ruszyć, żeby na nią nie stanąć gdzieś. Spadały z sufitu, na łóżka, wszędzie, wszędzie były żaby. Obrzydliwość.
Nie dało się, po prostu no męka straszna. No oczywiście faraon po, nie wiem czy po dniu, czy dwóch, już nie pamiętam, poszedł i mówi, no to dobra, dobra, no to już widzę, że tu Pan Bóg faktycznie ma jakieś takie numery, potrafi robić. No to już się zgodzę. A za chwilę mówi, no jednak nie. No i następny deal z Mojżeszem. Mojżesz mówi, no w takim razie komarami cię potraktujemy. Przyszła plaga komarów. Tak, że normalnie, wiecie jak komary potrafią być uciążliwe. Idziemy gdzieś na party wieczorem, a tu tak tnie na wszystkie strony, że to nie ma się jak ruszyć. I ta sama historia się powtarza 10 razy. Potem były muchy. I znowu. Potem bydło egipskie wyginęło. Wow! Potem wrzody dostali ludzie. No męka była niesamowita, ale Pan Bóg pokazywał, że jest Bogiem i że On potrafi takie rzeczy robić. Takie nie do zrozumienia. To był sposób na pogan, na tych Egipcjan, żeby widzieli, że coś jest nie tak. Po prostu, że ten Bóg Izraela jest taki niesamowity, że potrafi rzeczy robić. Potem była plaga gradu. No, po prostu jedna za drugą rzecz ich męczyła. Potem była plaga szarańczy. No co jeszcze grad nie wybił, to jeszcze szarańca zeżarła i pokryła cały naród i wymęczyła ich dokumentnie. Potem plaga ciemności, że znowu było ciemno wszędzie, nie było nic widać, nie można było do nosa trafić palcem. Mój szwagier pracował na kopalni w Jastrzębiu Zdroju na Śląsku i mówi, jak się jest na dole i nie ma światła, to nie trafisz do nosa palcem. Jest tak kompletnie ciemno, absolutnie nic nie widać. Także taka ciemność ich też dotknęła. I ta ciemność była tylko w Egipcie, a nie było jej w ziemi Goszen. Więc niesamowite historie. Teraz ostatnia plaga, która była, jeśli pamiętacie, to była śmierć pierworodnych wszystkich. I to było już naprawdę tego dość. To już było dużo. Faraon stracił syna. Każdy Egipcjanin stracił syna. Każdy Egipcjanin stracił pierwonarodzone bydle, zwierzę, które hodowali. Kupę śmierci. I wreszcie w ten sposób ci ludzie się poddali. Faraon mówi, okej, wystarczy. Doradcy mu mówili, słuchaj, jak ich nie wypuścimy, to oni nas wykończą tu.
to Pan Bóg nas wykończy i będzie... Widzimy, że nie dajemy rady, po prostu nie możemy nie możemy dać rady temu Bogu z Izraela. I w związku z tym ich wypuścił i poszli. To jest dalsza historia, to o to mi nie chodzi. Chodzi mi o to, że te plagi wryły się w pamięć wszystkim ludziom. To była głośna historia w całym Bliskim Wschodzie. A Żydzi z kolei pamiętają to do dzisiaj i opowiadają o tym, jak Pan Bóg ich wyprowadził w cudowny sposób z ziemi egipskiej, z niewoli. I to był taki dowód właśnie nie wprost. Nie widzicie mnie, ale jeżeli chcecie być ze mną, to ja potrafię zrobić tak, że inne narody będą musieli się poddać i zrobić i wypuścić was. To jest rodzaj przeżycia. Jeżeli tego nie przeżyje się na własnej skórze, to trudno to zaakceptować, przyjąć do siebie.